Dobra, panowie, to jest wykres, który przedstawia wszystko, co powinniście wiedzieć o kobietach. To jest tak zwana macierz pojebana szmuga, został zaprojektowany przez Dana McLendona i uznaliśmy, że jest na tyle to fantastyczne, żeby się tym podzielić. To jest oś pojebana. Zaczyna się od czwórki, bo jak wiadomo, żadna kobieta nie jest mniej pojebana niż 4, a to jest oś szmuga, czyli poziom atrakcyjności kobiety od 1 do 10. I zacznijmy od takiego czegoś, że od piątki. Strefa kobiet do piątki, czyli poniżej atrakcyjności 5, to jest tak zwana strefa no-go zone, czyli strefa, do której się nie wybieramy, nie interesujemy się tą strefą i tak naprawdę powinieneś zapomnieć, że ta strefa istnieje. Teraz pomówmy o strefie atrakcyjności i szmugowatości pomiędzy 5 a 8. To jest tak zwany fun zone. To są bardzo fajne kobiety. Tutaj powinieneś jak najbardziej randkować. Te kobiety chcą poznawać mężczyzn, chcą randkować, można z nimi się wygłupiać. Świetne kobiety do randkowania, jak najbardziej powinieneś się tutaj spotykać. Pomówmy teraz o kobietach powyżej pojebania 8. To jest strefa zagrożenia. Tutaj nie powinieneś się nigdy udawać. Kobiety powyżej pojebania 8. One przetną ci opony, zniszczą ci samochód i prawdopodobnie trafisz przez nie do więzienia. Tutaj nie wolno się z takimi kobietami zadawać. Zwykle to są jakieś barmanki, stripteaserki, influencerki o imieniu Monika, Karolina, Justyna i tak dalej. Pomówmy o strefie pojebania między 6 a 8. To jest tak zwana super fun zone. Kiedy kobieta jest pojebana między 6 a 8, a atrakcyjność powyżej 8, to jest super fun zone. To są najlepsze kobiety do randkowania, do spotykania się. To jest najlepsza strefa dla ciebie, żebyś umawiał się z takimi kobietami, poznawał je i randkował. Takie kobiety są przez większość czasu normalne, od czasu do czasu są tylko pojebane. To jest strefa super fun zone. Teraz pomówmy o takiej strefie poziom pojebania między 5 a 8, a atrakcyjność, szmugowatość powyżej 8. To jest materiał na żonę. Jeśli spotkasz kobietę o poziomie pojebania między 5 a 8, kupujesz pierścionek, oświadczasz się jej, poznajesz ją ze swoją rodziną. Chcesz, żeby ta kobieta została twoją żoną, dlatego że takich kobiet jest niezwykle mało. Poziom pojebania między 5 a 8 to jest dla ciebie materiał na żonę. Teraz pomówmy o strefie między 4 a 5. To są strefa między 4 a 5 poziomu pojebania. To są tak zwane jednorożce. Takie kobiety nie istnieją. Taka kobieta nigdy nie została jeszcze spotkana. Więc jeśli spotkasz kobietę o poziomie pojebania poniżej 5, proszę daj nam o niej znać. Chcemy wiedzieć o niej wszystko, chcemy ją studiować, chcemy ją zbadać, tworzyć jej kopie, replikować i tworzyć jej klony. Więc jeśli spotkasz kobietę poniżej pojebania 5, proszę daj nam o niej znać. I powiem taką historię, mój znajomy mówi, że spotkał kiedyś kobietę poniżej poziomu pojebania 4 i tak dalej. Ja się go pytam, słuchaj, długo ją znasz? On, nie, no niedługo, ale mówię ci, że ona jest poniżej pojebania 4. Ja mówię, stary, musisz uważać, to jest gościu, spotykasz się z transem.